W 211 wydaniu programu Miasto Żyje m.in. przebudowa ulicy Kazimierza Wielkiego, nowa woliera dla ptaków w Płockim Zoo, 17. Piknik Europejski. Rozpoczęła się przebudowa ulicy Kazimierza Wielkiego. Ze względu na duży zakres robót, prace będą prowadzone etapami. Aktualnie remontowany jest odcinek od skrzyżowania z ulicą Jasną do skrzyżowania z Dobrzyńską. Ulica jest w tym miejscu nieprzejezdna. Przewidziano jedynie ruch lokalny dla mieszkańców, zapewniając im dojazd do swoich posesji. Innych użytkowników drogi obowiązują objazdy. Zakończenie całej inwestycji zaplanowane jest na koniec listopada. Do tego czasu powstanie infrastruktura podziemna, nowa nawierzchnia razem ze zjazdami, chodnikami i ścieżką rowerową. Całkowity koszt przebudowy ulicy Kazimierza Wielkiego to ponad 6,5 miliona złotych. Połowa tej kwoty będzie pochodzić z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Wyremontowana ulica będzie więc już czwartą płocką schetynówką. Zakończyła się budowa drogi rowerowej i chodnika wzdłuż ulicy Szpitalnej. Nowa ścieżka dla rowerzystów ma prawie 2,5 km długości i biegnie od ulicy Parowa do granicy miasta. Połączyła istniejącą infrastrukturę rowerową w rejonie Zalewu Sobótka z atrakcyjnymi terenami rekreacyjnymi w rejonie Brudzeńskiego Parku Krajobrazowego. Motocykliści w Płocku chcą czuć się bezpieczniej. Akcja Płock Miasto Przyjazne Moto Patrz w lusterka, zainaugurowana na placu przed teatrem, ma uświadomić kierowcom, że na drodze trzeba być uważnym i dostrzegać innych uczestników ruchu. Kampanię organizują wspólnie prezydent Płocka i Stowarzyszenie Motocyklistów Ego Sum Via. Podczas spotkania przy teatrze rozdawane były koszulki i naklejki z hasłem akcji. Plakatami oklejone zostały też autobusy komunikacji miejskiej. W Płockim Zoo powstała woliera dla ptaków wodnych. Zamieszkały w niej ibisy szkarłatne, ibisy czarnogłowe, mandarynki, ohary, karolinki oraz kaczuszki czerwonoramienne. Wybieg jest przykryty specjalną siatką, a zwiedzający będą mogli wejść do środka i przyjrzeć się ptakom z bliska, stojąc na pomoście umieszczonym nad wodą. Przypominamy, że ogród zoologiczny jest czynny codziennie, o każdej porze roku, również w soboty, niedzielę i wszystkie dni świąteczne. Od 1 maja zoo można zwiedzać w godzinach od 9 do 19.
Ja mieszkam w Fort Wayne, Indiana, ale moje serce jest w Polsce. Dziękuję bardzo.
Już po raz 17 w Płocku odbył się piknik europejski. Do Płocka przyjechały delegacje kilkunastu naszych miast partnerskich.
Bardzo, bardzo serdecznie w imieniu mieszkańców Płocka witam naszych przyjaciół z całego świata.
Ulicami miasta na Stary Rynek przeszła Parada Europejska. Udział w niej wzięło ponad 2000 osób. Uczniowie płockich szkół bardzo pomysłowo reprezentowali poszczególne kraje. Przed kinem Przedwiośnie oklaskiwali ich m.in. przedstawiciele zagranicznych delegacji. Występy dzieci i młodzieży można było podziwiać również na scenie przed ratuszem. Na Starym Rynku stanęły także stoiska miast siostrzanych przygotowane przez szkoły i okolicznościowa wystawa fotografii upamiętniająca ćwierć wieku współpracy Płocka z amerykańskim Fort Wayne oraz 15 lat współpracy z Bielcami w Mołdawii i Auxerre we Francji.